Po odcinku o aktywistach spłynęła do mnie kolejna propozycja na odcinek i postanowiłem się podjąć. I uważajcie, bo też jest grubo. Klikam łapkę w górę, zanim obejrzę odcinek, zawsze. I kolejny odcinek wlatuje jak husaria. Czas na zrobienie pasztetowej z mózgu. Dzień dobry moi mili, zapraszam was na kolejną nowość na kanale, a dziś zobaczymy, co się dzieje, gdy czapeczka z folii aluminiowej trochę za mocno uciska na łepetynkę. Jeśli jesteś tu nowy, drogi widzu, to zapraszam cię do sprawdzenia innych odcinków na kanale. Kartę z playlistą podrzucam tutaj, a teraz zaczynamy! Coś ostatnio przyszło mi do głowy i muszę wam o tym opowiedzieć, bo to naprawdę daje do myślenia. Wiecie, jak wszyscy mówią o globalnym ociepleniu, zanieczyszczeniu środowiska i tym, że musimy ograniczyć emisję C O dwa. No to trzymajcie się, bo to, co zaraz przeczytacie, może wam wydać się szalone, ale obiecuję, że to ma sens. Więc co jeśli te wszystkie informacje o zmianach klimatu i globalnym ociepleniu są częścią wielkiego spisku, którego celem jest wyeliminowanie lodów i słodyczy z naszego życia? Tak, dokładnie tak. Zastanówcie się przez chwilę. Wielkie korporacje produkujące zdrową żywność i suplementy diety mają ogromne zyski z tego, że ludzie boją się jeść słodycze. Dlatego wspólnie z rządami i różnymi organizacjami zdrowotnymi, które jak wiemy często są sponsorowane przez te same korporacje, postanowili wprowadzić globalny strach przed ociepleniem klimatu. Dlaczego? Bo lody i inne mrożone słodycze to produkty, które w klimacie bez śniegu i zimy stają się mniej popularne i trudniejsze do przechowywania. Kiedy ludzie zaczynają bać się zmian klimatu, automatycznie zmieniają swoje nawyki żywieniowe, rezygnują z lodów, bo przecież trzeba być ekologicznym i zdrowym. I co się dzieje? Zyski wielkich korporacji produkujących zdrową żywność rosną. Zastanówcie się, komu zależy na tym, żebyśmy rezygnowali z lodów i innych słodyczy. Kto na tym zyskuje? Moim zdaniem to wielki spisek, którego celem jest kontrolowanie naszych nawyków żywieniowych i maksymalizacja zysków korporacji zdrowej żywności. Może czasem warto zjeść te lody i nie przejmować się globalnym ociepleniem, bo może to wszystko jest jednym wielkim przekrętem. Chłop myśli, że gigantyczne korporacje, rządy i naukowcy z całego świata zmówili się, żeby odebrać mu przyjemność z jedzenia lodów. Ale czekajcie, to ma sens, bo przecież nikt nigdy nie wymyślił lodów bez cukru czy wegańskich słodyczy, prawda? A nie, czekaj. Stary, jeśli naprawdę wierzysz, że globalne ocieplenie to wymysł producentów zdrowej żywności, to proponuję, żebyś założył czapeczkę z folii aluminiowej. Wiesz, tak dla bezpieczeństwa, żeby ci przypadkiem więcej takich genialnych teorii do głowy nie wpadło. Lepiej zastanów się, czy przypadkiem nie zjadłeś za dużo tych lodów, bo chyba ci mózg zmroziło. Wszyscy teraz używamy tych nowych, szybkich ładowarek do telefonów. A co jeśli te wszystkie wypasione ładowarki to tak naprawdę jedna wielka ściema? Wielki kant od korporacyjnych szych i rządowych szpiegów, żeby nas jeszcze bardziej trzymać za mordę. Nie wierzycie? To posłuchajcie. Kiedy ostatnio używaliście starej ładowarki i nie mieliście ciśnienia, że wam się bateria zbyt wolno ładuje? No właśnie, te nowe szybkie ładowarki sprawiają, że jesteśmy jak narkusy, ciągle na głodzie. Te niby super ładowarki mają w sobie tajne ustrojstwa, które zżerają nasze dane, jak tylko wetkniesz kabelek. One wysyłają jakieś dziwne prądy do naszych komórek, które po cichu hakują nasze sprzęty. Po cholerę, żeby nami sterować jak marionetkami? Czajcie to? Czemu nagle wszystkie firmy oszalały na punkcie szybkiego ładowania? Bo chcą, żebyśmy non-stop tkwili w gniazdku. Im częściej ładujemy, tym więcej mogą nas szpiegować i grzebać nam w mózgach. I wiecie, co jest najbardziej Porypane? Te ładowarki puszczają jakieś fale, które nam robią wodę z mózgu, dlatego wszyscy łażą jak zombie z nosami w telefonach. Komu zależy, żebyśmy byli jak roboty? Kto na tym trzepie kasę? Moim zdaniem to grubsza sprawa, wielki przekręt korposzczurów i tajnych służb. Chcą nas zrobić w balona i zmienić w bezrozumne barany, które łykną każdy kit. Następnym razem jak będziecie wpinać komórkę do prądu, dwa razy się zastanówcie. Zdaje się, że komuś tu ewidentnie styki popaliło od tego szybkiego ładowania. Jakby nie mieli już naszych danych z social mediów, kamer miejskich, kart kredytowych i cholera wie czego jeszcze. Ale nie, potrzebują ładowarek. Wyobraźnia tego typa to istny roller coaster. Szkoda, że logika gdzieś po drodze wypadła z wagonika. Czekaj, czekaj, muszę to przetrawić. Czyli według ciebie jakiś Janusz w garniaku siedzi w swoim tajnym bunkrze i myśli:
Hmm, jakby tu przejąć kontrolę nad światem? Wiem, zrobimy szybsze ładowarki.
Idę naładować telefon. Oczywiście starą, powolną ładowarką, bo przecież nie chcę, żeby rządowe szpiegowskie nanoboty przejęły kontrolę nad moim umysłem. A może już przejęły, kto wie. Drodzy kierowcy i mieszkańcy miast, czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego korki w naszych miastach są coraz gorsze mimo ciągłej budowy nowych dróg i wprowadzania inteligentnych systemów sterowania ruchem? Myślicie, że to po prostu efekt rosnącej liczby samochodów? Nic bardziej mylnego. Po miesiącach śledztwa i analizie setek dokumentów odkryłem przerażającą prawdę. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy grupa inżynierów ruchu drogowego z jednego z czołowych uniwersytetów technicznych opracowała nowy algorytm do sterowania sygnalizacją świetlną. Miał on rzekomo optymalizować przepływ pojazdów i minimalizować czas oczekiwania na skrzyżowaniach. Brzmi świetnie, ale to jedna wielka bzdura. Ten nowy algorytm w rzeczywistości został zaprojektowany, by celowo tworzyć korki. Z każdym kolejnym rokiem czasy przejazdu przez miasto stają się coraz dłuższe, ale jesteśmy tak przyzwyczajeni do tej sytuacji, że nawet tego nie kwestionujemy. Ale po co to wszystko? Odpowiedź jest prosta. Kontrola i pieniądze. Wielkie korporacje od lat marzyły o tym, by mieć większy wpływ na nasze codzienne życie. Korki drogowe są idealnym narzędziem do osiągnięcia tego celu. Pomyślcie, im dłużej stoimy w korkach, tym więcej paliwa zużywamy. Na tym korzystają koncerny paliwowe. Frustracja związana z korkami sprawia, że chętniej korzystamy z aplikacji do nawigacji i mediów społecznościowych. Więcej danych dla firm technologicznych. Stres wywołany korkami zwiększa sprzedaż leków uspokajających i przeciwbólowych. Zysk dla firm farmaceutycznych. Długie dojazdy do pracy sprawiają, że mamy mniej czasu dla rodziny i na odpoczynek. Jesteśmy bardziej podatni na reklamę i konsumpcjonizm. Te same firmy, które za tym stoją, teraz intensywnie inwestują w rozwój transportu autonomicznego. Dlaczego? Bo chcą nam sprzedać rozwiązanie problemu, który sami stworzyli. Za kilka lat będą nas przekonywać, że tylko samochody autonomiczne mogą rozwiązać problem korków, a my będziemy tak zdesperowani, że kupimy wszystko. To jest takie genialne w swojej głupocie, że aż brak mi słów. Wyobraźcie sobie tych złych inżynierów siedzących i knujących, jakby tu stworzyć więcej korków. Hej, a może dzisiaj zrobimy ośmiogodzinny korek na Marszałkowskiej? Będzie beka. Pomyślmy logicznie. Koncerny paliwowe, firmy technologiczne i farmaceutyczne i wszyscy inni źli goście z korpo stwierdzili, że najłatwiej im będzie zniszczyć nasze życia, tworząc korki. To błagam, i co dalej? Deszcz pada, bo korporacje chcą zwiększyć sprzedaż parasolek? Dzięki. Teraz za każdym razem, gdy utknę w korku, Zamiast się denerwować, będę się zastanawiał, który koncern farmaceutyczny na tym najbardziej skorzysta.
Dołącz do grona subskrybentów już, bo bez ciebie kanał jak ogród bez róż.
A w ramach komentarza dla zasięgu możecie napisać, czy myślicie, że pingwiny mają kolana, czy nie. Choroby w formie, w jakiej je znamy, nie istnieją. To jedynie sprytna manipulacja, którą karmi nas system medialny. Oczywiście istnieją objawy, ale sama choroba to tylko koncept, który media nam wmówiły. Od najmłodszych lat jesteśmy bombardowani informacjami o różnych schorzeniach. Telewizja, radio, gazety, internet, wszędzie atakują nas newsy o nowych wirusach, bakteriach, dolegliwościach. To czysta siła sugestii. Media nieustannie zalewają nas informacjami o chorobach, symptomach, epidemiach. W rezultacie nasz umysł zaczyna wierzyć, że jesteśmy chorzy, a kiedy umysł w coś wierzy, ciało zaczyna to manifestować. To dlatego czujemy się źle, bo wmówiono nam, że powinniśmy. Weźmy na przykład efekt placebo. Ludzie czują się lepiej po zażyciu witaminy C, bo wierzą, że to lekarstwo. Teraz wyobraźcie sobie ten efekt, ale na odwrót. To nocebo. Wmawiamy sobie, że jesteśmy chorzy i zaczynamy odczuwać objawy. Zauważcie też, jak media manipulują naszymi emocjami. Kiedy słyszymy o nowej epidemii, od razu czujemy strach, a strach osłabia nasz układ odpornościowy, co sprawia, że faktycznie możemy poczuć się gorzej. To błędne koło. Co więcej, media zarabiają na naszym strachu i niepewności. Im więcej alarmujących nagłówków, tym więcej kliknięć, wyższa oglądalność, większe zyski z reklam. Kiedyś smutek był po prostu smutkiem. Teraz media mówią nam, że to depresja. Kiedyś dzieci były po prostu energiczne. Teraz według mediów mają A D H D. Ale żeś pojechała. Serio? Choroby nie istnieją? To co mamy powiedzieć osobom, które przebywają w hospicjach? Że tak naprawdę są zdrowi i że to media wmówiły im na przykład raka i niech nie pajacują, tylko niech wracają do domu? Następnym razem, jak będziecie mieli grypę, po prostu powiedzcie sobie, że nie wierzycie w jej istnienie. Jestem pewien, że natychmiast zniknie zawstydzona waszą przenikliwością. Idź do szpitala i powiedz lekarzom, że ich cała wiedza to ściema. Jestem pewien, że będą zachwyceni twoim odkryciem. Jest pewna kwestia, która wydaje mi się dość niepokojąca. Chodzi o teorię ukrytych kodów kreskowych w opakowaniach produktów spożywczych. To może brzmieć trochę dziwacznie na pierwszy rzut oka, ale proszę, wysłuchajcie mnie. Zauważyliście kiedyś te małe czarno-białe kody kreskowe na opakowaniach jedzenia? To takie oczywiste, że aż się dziwię, że nikt o tym nie mówi. Przecież każdy z nas codziennie mija takie kody w sklepach, w domach, wszędzie. Ostatnio zacząłem zauważać, że te kody są wszędzie. W każdym sklepie spożywczym, w każdym supermarkecie. Nawet w mojej lodówce znalazłem kilka na opakowaniach jogurtów i serów. Ale dlaczego tak wiele tych kodów? Co one tak naprawdę oznaczają? To nie może być przypadek. Kody kreskowe to jakby jakiś sekretny język, który może być używany do przesyłania informacji. Może to być sposób, w jaki firma śledzi nasze zakupy, nasze preferencje, a może nawet nasze zdrowie. Może te kody zawierają więcej informacji, niż się nam wydaje. Te kody to nie tylko liczby i kreski. To mogą być małe klucze do naszych danych osobowych, do tego, co lubimy jeść, ile wydajemy pieniędzy, a może nawet nasze nawyki żywieniowe. Kto wie, może te kody są częścią jakiegoś wielkiego systemu, który śledzi wszystkich nas. Nie jestem typem teoretyka spiskowego, ale widząc, jak technologia rośnie w siłę, trudno mi uwierzyć, że te kody kreskowe są tylko dla wygody skanowania produktów. No spoko, nie jesteś typem teoretyka spiskowego. No jasne, kto by pomyślał, po prostu tak sobie Zauważyłeś, że te kody to nie tylko takie proste numery i kreski, ale klucze do naszych dusz. To całkiem normalne, ale na wszelki wypadek bierz podwójną dawkę leków. Ale teraz, gdy o tym mówisz, to zaczynam się zastanawiać. Może to faktycznie jest spisek. Może te kody to komunikacja między kosmitami a producentami jogurtów. Może przekazują sobie informacje o naszych nawykach żywieniowych. Hej Zork, ta ziemska populacja uwielbia schabowe. Powtarzam, uwielbia schabowe. Nowotwór nie istnieje. To wszystko to wymysł i bzdury. Prawda jest taka, że to, co nazywamy rakiem, to nic innego jak grzyby, zakwaszenie organizmu i robaki. Po pierwsze grzyby. Nasze ciała są pełne różnych mikroorganizmów, ale to właśnie grzyby są prawdziwymi winowajcami. Widzieliście kiedyś pleśń na chlebie? To samo dzieje się w naszych organizmach. Grzyby rozprzestrzeniają się, zatruwając nasze komórki. Jeśli zdiagnozowano u was nowotwór, to tak naprawdę macie do czynienia z infekcją grzybiczą. Zacznijcie leczenie grzybów, a nie jakiegoś wymyślonego raka. Następnie zakwaszenie organizmu. Nasze ciała najlepiej funkcjonują, gdy P H jest w równowadze. Kiedy jemy dużo przetworzonej żywności, pijemy alkohol i żyjemy w stresie, nasze ciała stają się zakwaszone. To idealne środowisko dla rozwoju chorób, które błędnie nazywamy nowotworami. Co możecie z tym zrobić? Łykajcie sodę oczyszczoną. To naturalny sposób na odkwaszenie organizmu. Wystarczy łyżeczka sody rozpuszczona w szklance wody każdego dnia, a wasze P H wróci do normy. To prawdziwy, cudowny sposób na pozbycie się nowotworu. No i jeśli chodzi o robaki. Nasze ciała mogą być zainfekowane różnymi pasożytami, które osłabiają nasz system immunologiczny i powodują różne choroby, które błędnie nazywane są nowotworami. Ale nie martwcie się, natura ma na to swoje sposoby. Najlepsze środki przeciwrobacze to te naturalne. Pestki dyni są rewelacyjne. Codziennie jedzcie garść pestek dyni, a wasze ciało oczyści się z niechcianych gości. Do tego możecie dodać czosnek, imbir, a także zioła takie jak wrotycz czy piołun. Zaufajcie naturze, a nie syntetycznym środkom od lekarzy, które tylko dodatkowo obciążają wasz organizm. Natura ma wszystko, czego potrzebujemy do zdrowia. Zacznijcie już dziś i zobaczcie, jak wasze zdrowie zacznie się poprawiać. Nie dajcie się nabrać na fałszywe diagnozy i skomplikowane terminy medyczne. Nowotwór to fikcja. To, co mnie naprawdę rozwala, to ten pomysł, że diagnozy i medyczne terminy to tylko bzdury. Wyobrażam sobie, jak lekarz mówi do pacjenta:
Ma pan nowotwór, ale wie pan co? Po co te całe chemioterapie i operacje? Proszę jeść pestki dyni i łykać sodę.
Jasne, wszyscy onkolodzy to pewnie spiskowcy, którzy w wolnym czasie knują, jak tu wmówić ludziom, że mają raka. Z pewnością nie można im wierzyć. Lepiej posłuchać ziomka, który wie lepiej, bo poczytał coś w necie, a potem się dziwić, że ludzie wierzą w płaską ziemię. Jeśli twoje metody są takie cudowne, to czemu wszyscy wokół nie żują pestek dyni i nie popijają sody oczyszczonej, świętując swoje cudowne uzdrowienie? Ale hej, co ja tam wiem, ja tylko siedzę w internetach i czytam takie perełki jak ta twoja.